Janusz Popłonkowski w wyjątkowych okolicznościach, z wyjątkowym gościem. To okoliczności to rzecz jasna planetarium i obserwatorium, które właśnie startuje dla płońszczan, dla mieszkańców Płońska, dla gości także, a ten wyjątkowy gość, kierownik tego obiektu, chyba tak mogę mówić o tobie, Adam Derdzikowski. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Kierownik, koordynator, tak więc koordynator niby.
Koordynator pracy Planetarium i Obserwatorium Astronomicznego.
Jakbym mógł cię prosić na początek właśnie o powiedzenie, gdzie my jesteśmy, co to za obiekt, który właśnie startuje ze swoją działalnością.
Znajdujemy się w Planetarium i Obserwatorium Astronomicznym w Płońsku. Obiekt ten to tak naprawdę adaptowana do nowej funkcji wieża ciśnień, która liczy sobie 100 lat i która przez wiele ostatnich dziesięcioleci była obiektem takim no już troszkę zaniedbanym, ale jednak zabytkowym i jednym z najciekawszych w naszym mieście. W ciągu ostatnich miesięcy udało się wyremontować oraz dobudować drugą część. No i w efekcie tych prac wieża zyskała nową funkcję, została adaptowana do postaci właśnie planetarium i obserwatorium astronomicznego.
Nie tylko sama wieża ciśnień, nie tylko ten nowy obiekt, ale także na zewnątrz mamy kilka atrakcji, o których może na początek powiedzmy. Chodzi mi chociażby o zegar słoneczny, który po lewej stronie od wejścia się znajduje.
Tak, zegar słoneczny jest takim bardzo ciekawym obiektem, ponieważ on nie tylko wizualnie jest atrakcyjny, nie tylko jest takim estetycznym uzupełnieniem samego obiektu, ale też będzie miał znaczenie pedagogiczne, czyli będziemy mogli za jego pomocą przeprowadzić zajęcia, opowiedzieć trochę o pomiarach czasu w czasach dawno minionych, ale można się przekonać na własne oczy, że zegar ten potrafi odmierzać czas w taki dla nas użytkowy sposób.
Proste to jest? Czy, no patrzyłem już sobie, jak to wygląda. Trzeba pewne wartości dodać, pewne odjąć, jeżeli się nie mylę. No ale czy jest to precyzyjne może tak?
Zegar jest bardzo precyzyjny. On jest w taki sposób zaprojektowany, aby po odczytaniu godziny z samej tarczy, kiedy oczywiście mamy słońce i możemy ten cień obserwować, można było wprowadzić niewielką poprawkę w oparciu o taki wykres, który znajduje się u podstawy gnomonu.
I tam odejmując odpowiednią ilość minut lub ją dodając, wartość odczytujemy dla danego dnia czy miesiąca. Uzyskujemy czas urzędowy, czyli powinno nam się zgadzać to, co czytamy z zegara, z tym, co mamy na przykład na zegarku na ręce.
A ten potężny obiekt z tyłu planetarium i obserwatorium, ta potężna, no, element konstrukcyjny czegoś, prawda?
Tam mamy wyeksponowany zbiornik na wodę, który znajdował się, tak, który znajdował się wcześniej dokładnie w tym miejscu, gdzie jesteśmy w tej chwili.
Autentyczny, który był tutaj w tej wieży. Zostawiając te obiekty na zewnątrz, przechodząc do środka planetarium i obserwatorium, to będzie żywy obiekt, przynajmniej tak z założenia, to znaczy co tutaj się będzie działo, z jakimi materiałami wychodzicie do mieszkańców Płońska, do Płońszczan. No i właśnie, i do kogo? Czy do dzieci, czy do młodzieży, czy tylko i wyłącznie do dorosłych?
Nasza oferta tak naprawdę jest skierowana do wszystkich. Astronomia jest bardzo ciekawa i dostarcza różnych wrażeń na różnych poziomach, więc jesteśmy właśnie w planetarium, gdzie mamy 8 filmów do wyświetlania. Te filmy są filmami o różnym stopniu, że tak powiem, nasycenia wiedzą, więc są filmy o prostszym przekazie dla małych dzieci, powiedzmy od 3. roku wzwyż. Są też filmy, które zainteresują na pewno osoby dorosłe i obeznane trochę z tematyką astronomiczną. Dwa filmy są w technologii 3D. Jeden jest taki bardziej, powiedzmy, dla osób bardziej dojrzałych, drugi jest dla młodszych widzów, tak więc myślę, że ta oferta planetarium jest bardzo taka zróżnicowana.
I nie trzeba mieć, podejrzewam, na początek przynajmniej jakiejś specjalistycznej wiedzy, żeby te filmy, które będziecie wyświetlali, zrozumieć.
Nie. Nie, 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 nie jest to konieczne. Filmy przekazują same w sobie wiedzę w sposób bardzo przystępny, więc myślę, że nie będzie problemu ze zrozumieniem tych treści, które w nich są pokazywane. Właśnie one są w taki sposób skonstruowane i tak dobrane, żeby one same były pewnego rodzaju lekcją, takim wykładem w bardzo takiej przyjemnej formie z zakresu właśnie astronomii, czy fizyki, czy historii nauki.
Mhm.
Taki jest cel tego planetarium. Ono właśnie jednocześnie bawić i uczyć.
Planetarium w Płońsku i obserwatorium no nie pierwsze jest, bo Płońsk ma bogatą historię związaną z astronomią. Jakbyśmy mogli kilka zdań o tym wszystkim powiedzieć.
No tak, Płońsk ma tradycje astronomiczne. Sięgają one mniej więcej 1875 roku. Wtedy Jędrzejewicz zakończył pracę nad swoim obserwatorium, która trwała mniej więcej 2 lata. I następnie przez kilkanaście lat prowadził obserwacje astronomiczne na bardzo wysokim poziomie, bardzo różnorodnych obiektów. Ale też on robił coś takiego, co robimy i tutaj, czyli on też Popularyzował wiedzę. Robił to na różne sposoby, nie tylko w Płońsku. Prowadził wykłady, pisał artykuły do gazet. Tak więc popularyzacja też była częścią jego dorobku naukowego i w pewnym sensie my to też kontynuujemy.
Kontynuuje także Koło Miłośników Astronomii imienia Jana Walerego Jędrzejewicza, któremu też przewodniczysz. Rozumiem, że ten obiekt w pewnym sensie spełnienie marzeń dla uczestników, dla członków koła.
No z pewnością tak. Już widziałem u niektórych osób reakcje. Tu mam na myśli osoby, które już zdążyły tutaj do nas zajrzeć i się z tym obiektem zapoznać, więc widać było, że obiekt się bardzo podoba, że te perspektywy, które tutaj mamy i jeśli chodzi o popularyzację, jeśli chodzi o prowadzenie obserwacji, no cieszą nie tylko mnie, cieszą też wszystkich, którzy na to koło przychodzą.
Powiedzieliśmy o planetarium, to znaczy o tych filmach, które będą tutaj wyświetlane, ale jest także obserwatorium, które będzie wykorzystywane. Specjalistyczny, profesjonalny sprzęt, takim dysponuje właśnie obserwatorium?
Sprzęt jest bardzo zaawansowany, ma na pewno duże możliwości i w zakresie popularyzacji nauki, jak też gdyby nam starczyło, powiedzmy, czasu na rozwinięcie jeszcze tej naszej działalności, to byśmy mogli też na pewno prowadzić różnego rodzaju badania czy pomiary naukowe. Tak więc tego też nie wykluczamy, jest szansa na to.
Możecie stać się ośrodkiem naukowym, badawczym?
Nie wiem, czy mamy taką potrzebę. Myślę, że na razie skupimy się na razie na popularyzacji, ale jeżeli będziemy chcieli, to myślę, że nie ma tutaj żadnych przeciwwskazań.
Ale wykonywać zadania pewne na pewno.
Mając taki sprzęt i takie wyposażenie, myślę, że nawet będzie pewna pokusa, żeby się zmierzyć z jakimiś takimi trochę trudniejszymi tematami.
Obserwacje nieba nie tylko przy zaćmieniu, nie tylko przy nocy spadających gwiazd, jak to się popularnie mówi. Rozumiem, że to będzie w nowym wymiarze wykorzystywane tutaj w obserwatorium.
Z pewnością teleskop pozwala oglądać bardzo różne obiekty, także obiekty bardzo słabe czy odległe. Za pomocą kamer możemy rejestrować obrazy, które nie są dla oka ludzkiego osiągalne, czyli bardzo słabe obiekty. Zwłaszcza nas na pewno będą interesowały obiekty Układu Słonecznego.
Aktywność słoneczna, geologia księżycowa, która jest bardzo ciekawa, zróżnicowana, tylko pozornie jak się księżyc ogląda, to nie wiem, następnego dnia się wydaje, że na przykład, że nie ma już nic ciekawego do oglądania, nieprawda. Ten księżyc nieustannie się zmienia, jest oświetlony w inny sposób. Obiekty na jego powierzchni są bardzo zróżnicowane, trzeba po prostu tylko podejść do tego z odpowiednią wiedzą i przygotowaniem. Można mnóstwo czasu spędzić oglądając właśnie taki obiekt.
To zapytam jeszcze o to, czy właśnie te obserwacje będą dostępne tylko i wyłącznie dla członków koła, czy one będą ogólnodostępne? Jak te obserwacje nieba tutaj przynajmniej będą wyglądały? Jak planujecie, żeby one wyglądały?
Na pewno będziemy organizować nocne pokazy nieba. Oczywiście z niedużym wyprzedzeniem będziemy informować o tym, że coś takiego planujemy. Wiadomo, że są to zajęcia, które są uzależnione bardzo od pogody, więc jak będziemy mieli już obiecujące prognozy na jakąś noc, będziemy na pewno na stronie internetowej oraz na profilu facebookowym informować o tym, że takie obserwacje planujemy w takich i takich godzinach.
Od pogody też zależne, tak?
No i wstęp na pewno będzie dla wszystkich chętnych wolny. Oprócz tego, że będziemy wykorzystywać teleskop, który znajduje się w kopule obserwatorium, to na pewno będziemy korzystać też innych podręcznych teleskopów mobilnych, które będziemy mieli na wyposażeniu. Na pewno też z kołem astronomicznym będziemy prowadzić różne obserwacje. Na pewno będziemy próbowali wykorzystać potencjał tego sprzętu, jak najwięcej się nauczyć w czasie takich zajęć.
Mhm.
Wiadomo, że żeby w pełni wykorzystać ten potencjał, to sprzęt musi być naprawdę doskonale opanowany.
To powiedzmy na koniec jeszcze tylko, jak planetarium i obserwatorium będzie funkcjonowało, to znaczy kiedy rusza, jak się zapisać na poszczególne seanse, a może już jakieś obserwacje planujecie, no ile za to wszystko będzie trzeba także zapłacić.
Ruszamy już jutro, tak? Czyli 3 lipca o godzinie 10, a w zasadzie o 10:30 planujemy pierwszy pokaz. Pracować będziemy od środy do niedzieli. Zazwyczaj będzie to godzina 10 jako początek i 18 jako koniec pracy. Wyjątkiem będzie piątek, kiedy zaczynamy o godzinie 12 i kończymy zajęciami koła astronomicznego 8 godzin później, o godzinie 20. Będziemy oczywiście informować na bieżąco o naszych planach, o planach obserwacji. Na pewno będziemy próbowali też jak najszybciej zacząć wykłady astronomiczne oraz warsztaty.
Już niedługo czeka nas właśnie zaplanowanie pierwszych tego typu zajęć. Mam nadzieję, że będzie dużo chętnych na te zajęcia. Będziemy też starali się jak najbardziej je zróżnicować. Na razie planujemy warsztaty na przykład z wykonywania prostych spektroskopów. Tu będzie takie nawiązanie trochę do tego, co robił Jędrzejewicz i obserwacji widma. Na pewno bardzo dużo czasu poświęcimy aktywności słonecznej i nauce tego, jak w bezpieczny sposób obserwować Słońce. Słońce jest bardzo ciekawym obiektem, bo jest dostępne w dzień do obserwacji i nawet niewielkim instrumentem można zaobserwować mnóstwo ciekawych zjawisk. Więc tutaj na pewno wszystkim będziemy starali się przekazać wiedzę na ten temat. Przy okazji zrobimy też warsztaty. Na pewno też będziemy realizować warsztaty z zakresu obsługi sprzętu astronomicznego i wtedy będzie można także zobaczyć, jak to jest się posługiwać tak dużym teleskopem jak ten w obserwatorium.
Wejdę w słowo, nie bez powodu trzymam telefon, bo odsyłam na facebookowy profil Planetarium i Obserwatorium Astronomiczne w Płońsku. Tutaj chociażby harmonogram tych seansów filmowych, które przygotowujecie. Podejrzewam, że tam także będą wszelkie informacje się pojawiały. Prawda czy nieprawda, że do końca wakacji za darmo będzie można z Obserwatorium i Planetarium skorzystać?
Potwierdzam, jest to prawda dla wszystkich.
Dla wszystkich, nie tylko dla dzieci.
Myślę, że to jest bardzo dobry ruch. Wakacje w Płońsku na pewno będą dzięki temu dużo ciekawsze.
Potem także fortuny raczej nie trzeba będzie wydawać, żeby tutaj wejść.
Potem raczej też nie spodziewam się, żebyśmy inne znane ośrodki wyprzedzili pod kątem cen. Raczej spodziewam się, że będą to ceny bardzo przystępne. Zresztą cały nasz projekt polega na tym, żeby udostępniać kulturę, upowszechniać ją, więc to się też wiąże z tym, że no nie mogą to być dla chętnych jakieś wydatki poważne.
Z jakim odzewem się te pierwsze dni, no jeszcze nie działającego Planetarium i Obserwatorium spotkały, ale kilka seansów już mieliście okazję wyświetlić.
Mieliśmy kilka seansów. Była to okazja, żeby właśnie przetestować naszą aparaturę.
To na nas testowaliście w takim razie.
Tak, też. Na razie spotykamy się tylko i wyłącznie z pozytywnymi reakcjami, nawet bardzo pozytywnymi. Więc liczymy na to, że te reakcje przyniosą taki efekt, że nasze planetarium stanie się bardzo popularnym miejscem.
Dlatego my tym bardziej zapraszamy do Planetarium i Obserwatorium Astronomicznego w Płońsku, które 3 lipca, jak sobie powiedzieliśmy, startuje. No i na początek będzie można darmowo skorzystać z tych wszystkich atrakcji, o których dzisiaj powiedzieliśmy, a w zasadzie powiedział koordynator tego obiektu Adam Derdzikowski. Serdecznie dziękuję.
Dziękuję i zapraszam.
I ja również zapraszam.